Hejka, dzisiaj pogoda troszeczkę jest lepsza, także zrobimy sobie gotowanie w plenerze, zrobimy sobie kociołek obfitości albo parzonkę, różnie to można nazwać. Będziemy potrzebowali oczywiście do tego taki kociołek piknikowy, no i oczywiście produkty. Ja tutaj przygotowałem dwie golonki, tutaj jest około 30 deko boczku, 5 lasek takich niedużych kiełbasy, dwie cebulki, kapusta nieduża, biała, dwa ziemniaczki, marchewka. Wodę musimy wziąć na zapas, bo będziemy gotować w plenerze, no tam z wodą może być problem. No i jakieś przyprawy. Ja tu sobie przygotowałem zioła prowansalskie, tymianek, rozmaryn, no i oczywiście pieprz, sól. Przygotujemy sobie wszystko w domu, pokroimy, spakujemy do pudełeczek, tak żebyśmy nie musieli już w plenerze tego kroić, przygotowywać, tylko żebyśmy mieli już gotowe. Co będzie nam jeszcze potrzebne? My tutaj mamy taki kosz piknikowy, także tutaj sztućce już są w tym koszu. Jak ktoś takiego nie ma, to trzeba będzie spakować jakieś sztućce. My się spakujemy do tego kosza. Można się też spakować do plecaka. Jedziemy we dwójkę, także dwa talerze już tutaj wrzucę od razu do tego kosza, żeby nam tu nie przeszkadzały. Co jest bardzo ważne, worki na śmieci. Gdziekolwiek ruszamy w teren do przyrody, nie zostawiamy po sobie żadnych śmieci. Także bierzemy sobie woreczki, wszystkie odpady przywozimy z powrotem do domu i razem tam z sortowanymi albo i nie oddajemy osobom, które się zajmują gospodarowaniem odpadami. Dobrze, to teraz sobie pomalutku będziemy przygotowywać. Czyli tak, zaczniemy od pokrojenia boczku. Ja będę kroił w takie troszeczkę większe kawałki, bo ja lubię takie, jak jest jedzonko, takie treściwe. Natomiast jeżeli ktoś woli po prostu mieć mniejsze, no to oczywiście trzeba będzie to pokroić troszeczkę drobniej. Dobrze, boczuś już mamy przygotowany. Musimy się wziąć za kiełbaskę. Ja akurat kiełbaskę obieram ze skóry, nie jest to konieczność, ja wolę tak, także ja będę miał obraną i oczywiście też tak troszeczkę grubiej to pokroję. Kiełbaskę mamy, możemy zająć się goloneczkami. Golonki ja obiorę ze skóry i tak samo spróbuję oddzielić od kości, żeby wziąć samo mięsko. Generalnie golonki najlepiej się oprawia poprzez rozgotowanie ich, także mięsko i skóra same odchodzą od siebie, ale my się nie chcemy, że tak powiem, w terenie bawić z robieniem przy tym, także spróbujemy to zrobić od razu w domu. Dobrze, mięsko mamy obrane, przygotowane. Nie było łatwo, generalnie lepiej jak jest rozgotowane, dużo lepiej się to oprawia, ale jakoś daliśmy rady. Teraz go trzeba będzie dość dobrze popieprzyć, posolić.
Jest i mięsko. Teraz przygotujemy sobie warzywa. Kapustę pokroimy też tak w miarę grubo, to znaczy troszeczkę grubiej jak do bigosu. Cebulkę tak samo, ziemniaczki obierzemy, pokroimy już w gotowe kawałki i ziemniaczki wrzucimy do słoika z wodą, bo generalnie ziemniaczki, jeśli się zostawi na powietrzu, to one nam szczernieją. Natomiast jeśli je wrzucimy do słoika z zimną wodą i tak doniesiemy na miejsce pikniku, biwaku, to powinny nam się lepiej zachować. Warzywka mamy przygotowane. Tutaj do kapusty dodałem jeszcze ziele angielskie i liść laurowy. To możemy zamknąć i zaparkować w koszu piknikowym. Kociołek też można wykorzystać troszkę do transportu. Tutaj nam się troszkę takich mniejszych rzeczy zmieści. Te małe pudełeczka nam tutaj elegancko wejdą. Tu jeszcze do koszyka mięsko, przyprawy. O, ziemniaczki, tak jak mówiłem, są we wodzie zalane w słoiczku, także powinny zachować kolor. Nie powinno się z nimi nic podziać. Jakbyśmy je bez wody próbowali przetransportować, mogłyby szczernieć. Woda. Coś nam się tu nie chce zamknąć. Spakowane, możemy ruszać. No, znaleźliśmy sobie miejscóweczkę na łonie natury. Tu już nasz kociołek ustawiłem, obudowałem troszkę kamykami, żeby nam się tutaj ogień gdzieś nie rozpraszał. Odnośnie jeszcze palenia ognisk, to trzeba zwrócić uwagę na przepisy dotyczące palenia ognisk. W granicach miasta możemy palić tylko w wyznaczonych miejscach. Dlatego ja wolę się udać przeważnie poza granice miasta, bo nie wiem jak w waszych miastach, u nas jest ciężko znaleźć jakieś takie miejsce, gdzie można ognisko zapalić. Dodatkowo oczywiście na terenach leśnych absolutnie ognisk nie wolno palić, chyba że w miejscach wyznaczonych. W tym momencie lasy państwowe wyznaczyły w całej Polsce ponad 400 miejsc, gdzie można biwakować, z tym, że nie sprawdziłem jeszcze, czy jest możliwość palenia ognisk, czy są tam miejsca wyznaczone do palenia ognisk, ale to też w którymś kolejnym programie jakby zrobimy. Od suchych płodów rolnych też się trzeba odsunąć 10 metrów. No ja tutaj nie widzę żadnych suchych płodów rolnych, więc możemy spokojnie działać. Więc tak, najdłużej gotuje się mięsko, więc mięsko musimy wrzucić jako pierwsze.
Oczywiście zaczniemy od wody, bo mięsko bez wody by nam się tutaj mogło przypalić, spalić. Także tak, nalejemy sobie wody i wrzucimy mięsko. O, mięsko mamy na samym spodzie. Jakoś go wytargamy. Dobrze, mięsko mamy wrzucone. Możemy odpalać sprzęt. Jeśli chodzi o zbieranie jakiegoś drewna, to tak samo na terenach lasów państwowych nie wolno nawet połamanego drewna zbierać, pozyskiwać w żaden sposób. Natomiast my, jak jesteśmy gdzieś, że tak powiem, na terenach neutralnych, to zbieramy tylko gałązki, które są suche, wyłamane. Nigdy nie niszczymy żadnej przyrody, nie łamiemy gałęzi, które żyją. Dobrze, tu nam się będzie palić pomalutku. Musimy sobie zaczekać, aż mięsko nam się troszeczkę podgotuje i będziemy dodawać kolejne składniki. Mięsko dobrze jest od czasu do czasu przemieszać, żeby nam się gdzieś tutaj nie przychwyciło, nie przypaliło w kociołku. Jeżeli macie ustawione tak jak ja na kamieniach, to trzeba to oczywiście robić bardzo delikatnie, żeby tego kociołka nie przewrócić. Tu już mięsko się troszeczkę obgotowało, więc za chwileczkę będziemy dodawać resztę składników. Mięsko nam się już troszeczkę podgotowało, to możemy dodawać kolejne rzeczy. Zaczniemy od kapusty. Gotuje się porządnie.
Jest strach mieszać, żeby nam się to nie spadło, dlatego ja będę dodawał po troszku wszystkiego, żeby mi się to od razu mieszało jakby samo. Tu mam kiełbaskę z boczkiem, to też wrzucimy. Niezbyt to higienicznie paluchami robię, ale to jest piknik, a nie siedmiogwiazdkowa restauracja, więc jakby będziemy się tym przejmować troszkę mniej. Dobrze, teraz tak, warzywek jeszcze dodamy. Cebulki. Chyba przygotowaliśmy więcej niż nam się zmieści do kociołka. A to będzie na następny raz. Jakoś to trzeba spróbować delikatnie przemieszać. Tu mamy jeszcze boczki i kiełbaski. No to wychodzi na to, że wystarczyłaby w zupełności połowa tej główki kapusty. Troszkę żeśmy zaszaleli, za dużo przygotowali, ale to się nie zmarnuje, wykorzystamy to do jakiejś następnej potrawy. O, będzie fest.
Tu możemy nasypać dość sporo, bo w miarę jak to się będzie gotowało, to nam się objętość tego odrobinkę zmniejszy. I trzeba uzupełnić jeszcze wodę, bo nam się to nie przypaliło. Dobrze, teraz musimy poczekać, aż nam się to zagotuje. Troszeczkę zmniejszy objętość i w zasadzie już tylko trzeba będzie mieszać i czekać, aż się ugotuje. Dobrze, tu już nam się troszeczkę to uleżało. Możemy się wziąć za przyprawianie. Czyli tak, soli, pieprzu, podstawowe rzeczy. Kociołek jest dość spory, to troszeczkę będziemy musieli tutaj tego dać. Dobrze, sól, pieprz mamy. To teraz nasze ziółka. Czyli tak, ziółka prowansalskie. O, zaraz się przewrócę. Mi się operatorka kamery śmieje.
Patrz, jak się gotuje.
No na piecu nie, bo to jest porządne ognisko. Dobra. Ziółka, tymianek. No akurat ziółka lubimy, to jak kogoś przeraża, że ja tutaj daję jakby za dużo, to oczywiście jak najbardziej da się mniej, to będzie mniej zaziółkowane. I rozmaryn.
Tymianek i rozmaryn mają jeszcze dodatkowo właściwości zdrowotne. One tam działają przeciw chyba cholesterolowo, przeciwrakowo. Także są to takie ziółka pożyteczne. I spróbujemy to troszkę zamieszać, żebyśmy tego nie wykiprowali. O, porządnie nam się tu gotuje. Kubełek rozmaitości, pełno wszystkiego. Mięska, boczku, kiełbaski. I to wszystko oczywiście z kapustką i z ziemniaczkami. Dobrze, przyprawione mamy. To się jeszcze będzie musiało chwilkę pogotować. Jak się pogotuje, to będziemy próbować, czy to, co przyprawiliśmy, wystarczy, czy trzeba będzie jeszcze doprawiać. Z tego, co widzę, nic nam się dna nie łapie, więc jest dobrze. Ale bardziej gotujemy dalej. Tu muszę troszeczkę zostawić uchylone, bo przed chwileczką mi kipiało i zalewało ognisko. Także w takiej postaci niech się nam dalej gotuje. No, myślę, że nasza potrawka już tutaj pomału dochodzi, także możemy tutaj nakładać i próbować. Wygląda to tak. Myślę, że już wszystko będzie miękkie. Proszę, kotełku, spróbuj i No to teraz chwila prawdy.
Ale pachnie mniam, Nie, mięsko mięciutkie, golonka, zobaczcie, golonka się rozpada dosłownie, o. Mm.
No to super. To ja też idę wcinać, bo już sam zapach mnie tutaj pobudza. Do zobaczenia następnym razem.